Siema, z tej strony Szopeł. Czas na Five Nights at Freddy's. Drugi odcinek. Trzecia noc, chodźmy. Boję się, boję się, nie powiem. Jeszcze ani razu nam nie wyskoczyli, ale to może się szybko zmienić, więc postarajmy się przetrzymać troszeczkę. Okej. Ale rzecz... Chica.
Hello, hello. Hey, you're doing great.
Szybko się ruszyła.
Most people don't last this long. I mean, they usually move on to other things by now.
W ogóle jestem ciekawy, czy rozmowa przez telefon zabiera nam trochę tego.
I'm not implying that they died. That's not what I meant. Anyway, I better not take up too much of your time.
No powera, energii.
Things are getting real tonight. Hey, listen, I had an idea. If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, try playing dead.
Gdzie jest... O, Chica, matko boska.
Go limp. Then there's a chance that maybe they'll think that you're an empty costume instead.
Szybko tutaj idziesz.
Then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton into you.
Foxy.
I wonder how that would work.
Dobra, oni tu są dalej. Chica się tylko ruszyła i Foxy zaczął coś tam podśpiewywać.
Yeah, never mind. Scratch that. It's best just not to get caught. Okay, I'll leave you to it. See you on the flip side.
Trochę małpa. Kurde, nie pamięci tylko ten energii. Dobra, poczekajmy chwilę na nią. Ona tu zaraz przyjdzie, ja to wiem. Cześć. Tu jesteś, dobra. Weź się stąd usuń, proszę cię, bo nie ma tu miejsca na ciebie. Dobra, bo energii nam zżera. Wsłucham się, czy nie ma kroków, czy nie słychać kroków. Słychać kroki. I to bardzo dobrze, że słychać kroki. Hej.
Ta, ona chce nam dać pizzę, ale ja nie chcę tej pizzy, więc idź sobie. Nie podoba mi się, że reszta się nie ruszyła. Znaczy nie, żeby to było coś złego, ale to jest chyba zły znak, nie? Cześć. No, czy będą kroki, czy nie? Dobra, Foxiacz się nie rusza. Chica mnie denerwuje tym swoim spokojem. No kiedy ona się ruszy? Kurde. 60%. To nie tak źle, ale jednak troszeczkę źle. Wait, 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 co się stało? Bo nie ogarnąłem przez chwilę. Mogłaby się pani nie ruszać? Kamerę mi zepsuła całkiem. Dobra, tu jesteś. Dobra, tu jest. Reszta się nie rusza. Gdzie ona jest? Cuj! Okej. Okej, Bonnie też się rusza. Gdzie jest Chica? Gdzie jest Chica? Gdzie ona jest? Gdzie jest Chica? No, a bo to Chica jest. Bonnie jest tutaj już. To była Chica. O, cześć Freddy. Dobra, nie podoba mi się to, że wszyscy zaczęli się ruszać. Oj, 40%, zaraz skończę kamerki. Dobra, kończę na chwilę. Foxy, dobra. Tutaj jesteś, dobra, to się nie boję aż tak.
Gdzie jest Chica? Tam była, dobra. Freddy. Freddy się rusza, panie Freddy. Tu jest Chica. Dobra, ja to ogarnę, widzowie, ja to ogarnę. Mamy czwartą AM, czyli 30% nam wystarczy. Powinno nam wystarczyć. A słyszałam chyba kroki. To mi się zdawało. Gdzie ona jest? Tu jest Chica. Nie wiem, to nie był Bonnie. Gdzie jest Bonnie? Tu jest Bonnie. A Chica gdzie znowu? Zawiało Chicą. Chica chyba w kuchni sobie siedzi. Freddy. Dobra, to Chica. 25%. Jest bardzo źle, jest bardzo źle, widzowie. Mało procent, mało. Tu jest Freddy chyba. Jak mi się zdaje. Nika coś... Kurde, tfu. Chica nam coś w kuchni przyrządza. Cześć, Bonnie. Freddy się nie rusza na razie, więc to dobrze. Hej. Nie będę cię podglądał, przepraszam bardzo. Dobra. Zostało mi jakieś 40 sekund na przeżycie. Przejrzyjmy sobie na szybko kamerki. Dobra. Jeszcze szybko Foxy. O, hej. Foxy chyba chce wyjść do nas. Foxy. Czekam na ciebie. Dobra, robię to, widzowie. Robię.
Dobra, słyszałem jego bieg, ale już jest szósta, uff. Pod sam koniec, kurczybyk chciał mnie wykończyć. Jeszcze ani razu nie zamknąłem drzwi w tej nocy. A nie, zamknąłem przy Chice, no ale dobra. Ale bezsensownie nie zamknąłem drzwi. Tylko już mi mało energii. Dobra, teraz odbierzmy telefon. Na razie nie ruszamy kamery. Na razie się nie będzie działać przez jakieś kilkanaście sekund. Nie, to...
Oh, hello. Hey. Hey, wow, day 4. I knew you could do it. Hey, listen, I may not be around to send you a message tomorrow. It's been a bad night here for me.
O kurde.
I'm kind of glad that I recorded my messages for you when I did.
Ktoś ma chyba problem. Co?
Hey, do me a favor. Maybe sometime you could check inside those suits in the back room. I'm going to try to hold out until someone checks. Maybe it won't be so bad.
Oj, oj, oj. U nas też jest problem.
I always wondered what was in all those empty heads back there. You know.
O nie.
Oh no.
Oj, współczuję naszemu koleżce od telefonu. Ale cóż. Bardzo możliwe, że nas to też czeka, więc w sumie... O, hej. Dobra, widzowie. Nie ma co panikować. Chillek. Chillera, utopia. Co ma nadejść, to nadejdzie. Foxy chyba. Freddy. Freddy, ty to jesteś jednak creep. Tak jak Bonnie w poprzednim odcinku był creepem, to ty tutaj jesteś creepem. O, jesteś creepem, mordo, jesteś. Hej, słyszę kroki. Nie podoba mi się to. Ty się ruszysz, czy nie? Znaczy dla mnie tam spoko, jakbyś się nie ruszał, nie? Możesz tam stać. Ja się boję, że on będzie biegł i nagle nie trafię w ten guzik, nie? Pomylę go ze światłem. O, Freddy! Hej. Chica. Freddy tam chyba Chica próbował podglądać. Coś mi się tak zdaje. Z boczuszek. O.
Nie? Nie biegł? O kurde! Jest tu ktoś inny. Właśnie, w sumie Chica też chyba zaraz tutaj będzie. Co jest? Nie wiedziałam, że coś takiego jest w ogóle. Że w niektórych miejscach może grać ten marsz. Nie wiem, co to było, ale... Tylko pytanie, gdzie jest Chica? Chyba w kuchni. Razem z Freddym. Może nam robią pizzę. Mam nadzieję, że chcą nas przywitać po prostu godnie w tym miejscu. Kurde. Nie wiadomo, gdzie to jest tak naprawdę. O nie, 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 chciałam to. 50%. Kurde. Nie no, coś czuję, że to jest ta noc, widzowie, ta, w której umieramy. Nie martwcie się, przejdziemy to. Prędzej czy później. Nam się uda. 50%, a jest druga, a jem. Trzecia. To jeszcze nie tak źle. Może poczekajmy chwilkę. Hej. Przełączanie między kamerami też chyba nam trochę marnuje, więc zostawmy tak, jak jest. I po prostu zaglądajmy co jakiś czas na światło. O ty kurde, szmato głupia. Chciałaś mnie przestraszyć, głupi śmieciu. Się nie udało. Hej. Chłop jakiś... Skąd to? To pytanie. O, hej. Ha, ha, ha. Co? Jakoś ci nie pykło. Nie mogę.
O. O nie. Coś czuję, że dołączymy do Phone Guy'a. Reszty nie widać. O, jest Bonnie. Dobra, prawie 30, no niecałe 30%. A czwarta AM. To nie brzmi za dobrze, ale nie jest też aż tak źle. Co za kroki? Kogo? Ty, chłopie. Tylko jeszcze on... Dobra. No wyłącz to. Nie przychodzi. To mi się nie podoba, że Boniacz nie przychodzi. Dobra. Hej. Przejrzałem cię. O kurde, się zesrałem. <sighs> To my. Tak się zdaje mi. Tia. Przepraszam was, widzowie, ponieważ nagrałem tą czwartą noc, w której wygrałem, ale niestety mikrofonu nie było, tak więc dam wam ją tutaj do tego odcinka, ale dam ją troszeczkę przyspieszoną, ponieważ no nie chcę po prostu, żeby ten odcinek trwał bardzo długo. Więc przepraszam was i wam ją dam, no, przyspieszoną.
Tak więc jeszcze raz przepraszam was za to, że nie miałam mikrofonu tutaj w tej części filmu, no ale cóż, niechcący go wyłączyłem. No i co, tutaj widzicie, że bardzo mało mi brakowało do śmierci, ponieważ Freddy już był dosłownie, nie wiem, chyba 2 sekundy dzieliły mnie od tego, abym dostał jumpscare'a od niego, tak więc myślę, że fajnie poszła nam ta noc. Szkoda tylko, że miałem problemy techniczne. No ale miejmy nadzieję, że następnym razem nie będę miał takich problemów i wszystko będzie ok. A jak na razie to będę się z wami żegnał. No i cóż, do usłyszenia, widzowie.